Witajcie na kanale Co na Wędce. Coś ostatnio słabiej u mnie z tymi wynikami spinningowymi. I nie wiem, ale spróbuję znowu wrócić do fluorokarbonu. Czy to będzie miało jakieś znaczenie? Woda już trochę kwitnie. Jest trochę zielona i widać trochę te glony, które rosną mocno. Woda ma 28, ponad 28 stopni. Jak zupa. Także uwiążę sobie fluorokarbon i popołudniowo sprawdzę, co słychać na spinning. Ale tutaj fajne stado ryb widać. Jest fajne branie było, ale to nieduża rybka. To jest właśnie to statko, które widziałem. Czyli to jednak sandaczyki. Kurczę, ale najgorsze jest to, że te ryby nie wyglądały na tak małe. Takie sandaczyki trochę inaczej wyglądają na echosondzie. Może gdzieś też kręcą się tutaj trochę większe. Przede mną jest, w tą stronę jest wypłycenie, ja stoję na niecałych 6 metrach. No i fajnie, że chociaż w końcu branie czuć na wędce. No i ostatnio zauważam, że sporo ryb widać właśnie przy samych kancikach, ale przy dość płytkiej, przy takiej mocno płytkiej, dwumetrowej wodzie. Na głębszej wodzie nie widać, to też ciekawe, bo woda jest ciepła jak zupa. Myślałem, że one gdzieś będą się głębiej chowały, a te ryby jednak trzymają się płytkiej wody. Nie wiem, czy ona jest trochę bardziej napowietrzona, ciężko mi powiedzieć, o co chodzi. Czy po prostu teraz jest wieczór, już czekają na to, aż się ochłodzi, żeby przy samej powierzchni w chłodniejszej wodzie popływać? Nie wiem. Ach, kurde, ale fajne brania były. Ale to chyba małe okonki. Ach, skubaniec. Jest. I co to będzie? Jest, fajny okoń. No i okonie z sandaczami oczywiście.
Papa. I tu jest bardzo płytka woda. To, że zobaczyłem ryby, to jest jedna rzecz. Bardzo fajna, na tym kanciku właśnie. A druga sprawa to jest to, że co jakiś czas takie malutkie rybki się spławiają. I właśnie założyłem tego 3-calowego kajtecha, takiego podobnego do tej drobniczki, która pływa tutaj. No i właśnie może ten wieczór to jest pora żerowania. Myślę, że nawet jestem trochę za późno. Myślałem, że będę około 17, ale wczoraj byłem na nocy na spławik. Myślę, jak tu zmontować ten film, bo ryby, na które się zostawiałem, niestety nie brały. Ja chciałbym sobie uwiecznić to nocne wędkowanie na spławik. Fajnie było, tylko szkoda, że ryby kompletnie się wyłączały na noc. Brały tuż przed zmierzchem i tuż przed świtem. No i świt, początek dnia. No i dodam, że to nie te, na które się zostawiałem, bo myślałem, że będą trochę większe, trochę inne ryby, ale to już może będzie w tamtym filmie, bo z chęcią bym go zmontował, tak żeby mieć na pamiątkę też. No i było teraz znowu, ale jakieś takie niechętne to branie. Albo malutka rybka po prostu. Aha. <laughs> Ech. No dobra. Ale skoro one może jakoś tak mniej chętnie biorą, to założę tą samą gumę, tylko na 3-gramowej główce. Kurczę, jest branie za braniem, ale takie delikatniutkie. Ja to klasycznie mam te większe haki takie, żeby te małe rybki się nie do końca wcinały. A przynajmniej, żeby to zminimalizować. Wiadomo, że przez to łapią częściej tylko za ogona. Nie wsysają całej przynęty. Ale tak sobie wybrałem. O! Tu właśnie pogoniły. O! Kolejne. Z powierzchni biorą. Kurczę, poperka może by założył. Gdzie jest mój poperek? Dobra, spróbuję tego poperka uruchomić. Kurczę, nie wiem czemu jeszcze na zalewie on jakoś nie za bardzo mi działa. Gdzieś tam były te rybki, które się rzucały. No dobra, tu się nic nie dzieje. Ale jeszcze... A może Twitch? Fajnie, daleko lata.
Ale znów nie widać tych drobnych rybek. One gdzieś tylko na chwilę się pokazują. No, myślę, że ten Twitch jeszcze może być za duży. Na początku sezonu w maju fajnie działał. Ryby chciały się najeść. Ale teraz ewidentnie coś mniejszego. Na większe przynęty ostatnio w ogóle brań nie ma. Założyłem znowu z 5-gramową główką, tak żeby ten opad był szybszy, żeby po prostu poszukać ryb. O kurde, a co ja tu mam w przetworniku? A i dlaczego czasami mówię, że się zagapiłem? To nie jest tak, że nie wiem, patrzę sobie w niebo czy pod nogi. Chodzi tylko o to, że jak widzę te drobne rybki, które się spławiają, o, może się powinienem obracać całym ciałem, a nie tylko głową, żeby było widać, o co chodzi. Jak tylko znajdę te rybki, jak tylko je zobaczę gdzieś dalej, no to widzę też mniej więcej, jak się okonie za nimi przemieszczają, albo inne drapieżniki. I to mi też daje dużo informacji. O, tu coś przeatakowało, ale to na otwartej wodzie. Ale są tam drobne rybki. Może to boleń. A spróbuję tak gumkę przeprowadzić po prostu szybciej w toni. Ale co ciekawe, te drobne rybki tak na otwartą wodę wypłynęły. Już nie trzymają się tutaj tej płycizny. I przynajmniej jakaś grupka może została też odprowadzona przez jakieś stado okoni, czy przez bolenie rozdzielona. I przepłynę kawałek, bo coraz dalej w tamtą stronę. Jakby w stronę brzegu. O, tu ryby stały. Właśnie już na tamtym kanciku, na zejściu. Ale w tamtą stronę były właśnie jakieś ataki z powierzchni. Na tą drobniczkę. Po prostu odpłynę kawałek, tylko zobaczyć, co to się tam dzieje. Ale jak ruszyłem plecionką, jak się drobniczka, ale taka dosłownie malutka, rozbryzgła na boki. No i co, kilka brań było. Dwie rybki wyjęte. I ustało, albo gdzieś po prostu przepłynęły. Trzeba poszukać. No i tutaj już widać jakieś ryby. Przepłynąłem na taką odległość rzutu mniej więcej. Tutaj jak widać, jak ta drobniczka się spławia. Taki mikrodeszczyk. Przepływa w lewo i to dość szybko, tak jakby ją coś lekko przeganiało. Nie wiem. Widać ten deszczyk już tam teraz. No deszczyk, no to są te drobne rybki, które tak oczkują. Dobra, wrzucę teraz prosto między nie. I zobaczymy, czy pod spodem coś siedzi. I tak w toni trochę przeprowadzę. No kurczę, ale już się przestały spławiać. Nie widzę, gdzie one popłynęły znowu. I tutaj jakieś rybki się pokazały.
I to dużo rybek. Po prawej stronie. Kurde, jakie znowu fale, no. Masakra. A już tak fajnie miało być. Spokojnie, poniedziałek. Po południu, wieczorem w sumie. Ale tu coś pogoniło. Na bardziej otwartej wodzie. No i ciekawe, godzina 19:59. I tak jak na początku znajdowałem ryby, tak i teraz. Ale kurczę, zero brań. Nawet dotknięć takich delikatnych nie ma. Dziwne. Nie wiem, czy miały tylko taką chwilę. Nie wiem, czy miały tylko taką chwilę żerowania. No przy tej temperaturze wody na pewno... No, samolot tak nisko przeleciał. Przy tej temperaturze wody możliwe, że im się nie chce. No ale żeby aż tak? Kurczę, szkoda, że wcześniej nie byłem. Może to żerowanie jeszcze chwilę wcześniej było. Ale trzeba popróbować. No przepiękna pogoda. Wow. No i zmieniłem kilka razy przynętę, trochę większą, trochę mniejszą. Blaszkę też zarzucałem. Ale kompletna cisza się zrobiła na wodzie. No i w sumie też nie ma na razie skuterów i motorówek, więc w ogóle jest genialnie, ale cisza zrobiła się też z rybami. I już ich teraz tak nie widać. Gdzie one popłynęły? Ale to niesamowite, jak się ryby wyłączyły. Widać je nadal. Czasami to nawet obcierają się o plecionkę. Ale żadnych brań nie ma. Kompletnie. Może to żerowanie już było. Ale pięknie teraz woda wygląda. O, tam się coś spławiło, ale to leszczyk widziałem. I kompletnie ryby odcięło. No dobra, trzeba coś przekąsić, bo już w brzuchu burczy. Ale przepięknie słońce już zachodzi. Genialnie. Temperatura już się od razu znośna zrobiła. Stanąłem teraz przy takim wypłyceniu, tu jest poniżej 2 metrów. Tu jakieś pojedyncze małe rybki było widać. Zobaczymy, może na tej najpłytszej wodzie są. Co za widok. Genialnie. No co ja złapałem? Nie, no to się w ogóle nie rusza, to pewnie małża. Tak, już krąży. O, jest i to dobra ryba. Z metrowej wody, może 1,5 metrowej. Ale to chyba będzie szczupak. No i fluorokarbon, ciekawe czy da radę. Jejku, żeby to był okoń. 50. Co to jest za ryba? Podnieść się nie da.
Sumek na blachę przyładował. <laughs> Skubaniec. Taki z półmetrowy. No chodź, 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 chodź. Chodźcie, zaraz wypuścimy. Wezmę podbierak. Śliski skubaniec. Kurczę, wyszedł na taką metrową wodę. O, elegancko. No i taki, ile on ma, z 60 cm? Może trochę więcej, a chyba sprawdzę. Tak z ciekawości. Ach, dopiero łódkę myłem. Dobra, dajmy go od pół metra. Od pół metra. No, 63 cm. Taka rybka. Dobra, zdjęcia już masz. Na pamiątkę. Leć, płyń. Papa. Ale woda jest ciepła. Niesamowicie.
No i dobra, trzeba próbować dalej. Fajna zabawa. I tam jest taka mniej więcej 1,5 metrowa woda. O, już opadła blaszka. No i chyba najfajniejsze są takie krótkie, wieczorne wypady. Szczególnie w lato, kiedy są tak ciepłe dni. W sumie poranki też są spoko, tylko jakoś tak o poranku ciężko się wraca później do domu. Że to jeszcze tyle dnia. No ale robi się gorąc, wylatują skutery, motorówki. Już jest trochę za głośno, za dużo fal. No kurczę, fajnie, że ten sumek się trafił, trochę emocji. Pięknie już się robi, tutaj już księżyc. Piękna sprawa, ale zaraz trzeba się zwijać. Jutro rano do roboty. Parę rzutów i fajrancik. No i dobra, trzeba kończyć tą zabawę dzisiejszą. Jeden sandaczek, jeden okonek, jeden sumek. Taka fajna zabawa popołudniowa. Przyjemnie było, ale się skończyło. Ale widoki niesamowite.
Dziękuję za obejrzenie filmu. W lewym dolnym rogu jest playlista z filmami o podobnej tematyce. W lewym górnym rogu mój najnowszy film, a w prawym górnym rogu zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.